Nie tak dawno na rynku zadebiutowała kamera solarna OMAJIN O S C zero jeden E U. Marka korzysta z doświadczenia Netatmo, którą zapewne będziecie bardziej kojarzyć. Kamera solarna to urządzenie, które nie wymaga podłączenia do sieci elektrycznej, ponieważ zasilane jest energią słoneczną. Jest to ekologiczne rozwiązanie, które pozwala na monitoring domu lub posesji bez obaw o brak prądu. Kamera jest odporna na warunki atmosferyczne, a dzięki klasie wodoszczelności I P pięćdziesiąt pięć działa niezawodnie nawet podczas deszczu. Kamera posiada funkcję detekcji ruchu oraz noktowizor H D tysiąc osiemdziesiąt p, co pozwala na skuteczny monitoring zarówno w dzień, jak i w nocy. Urządzenie rozpoznaje ludzi, dzięki czemu unika fałszywych alarmów wywołanych przez zwierzęta. Wbudowana syrena alarmowa o mocy sto pięć decybeli, poziom głośności motocykla natychmiast odstrasza intruza. Proces instalacji kamery solarnej jest bardzo prosty. Wystarczy podłączyć ją do sieci Wi-Fi i zamontować kamerę na elewacji budynku. Dzięki bezprzewodowej konstrukcji oraz zasilaniu solarnemu nie ma potrzeby prowadzenia kabli, co czyni ją idealnym rozwiązaniem do monitoringu zewnętrznego. Instalacja obejmuje również konfigurację za pomocą dedykowanej aplikacji OMAJIN, która umożliwi zdalne sterowanie urządzeniem. Niestety aplikacja nie oferuje funkcji stref prywatności ani możliwości szybkiego wyłączenia kamery bez demontażu obudowy. Oczekuję, że producent poprawi te kwestie w przyszłych aktualizacjach. Jak się u nas sprawdziła? Na pełną recenzję zapraszam na technosenior kropka com, a teraz spójrzcie jeszcze na kilka przykładowych nagrań, a koszt urządzenia to około siedemset złotych.